Ewa Kubasiewicz, dzień dobry. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Witam serdecznie naszych słuchaczy, pozdrawiam, witam również panią redaktor.
Przebieg wydarzeń w Syrii zaskoczył wszystkich, a najbardziej Rosję. Upadek reżimu Asada to jest informacja dobra?
Nie wiadomo tak naprawdę, czy dobra, bo to na pewno nie był, nie była osoba, która zasługiwała na to, żeby rządzić Syrią. Niestety to był krwawy satrapa. Niemniej obalenie tegoż prezydenta sprawi, że w Syrii rozgorzeje po prostu wojna. Są tam terytoria, które dzisiaj, którymi podzieliły się dzisiaj cztery siły, które ze sobą wzajemnie nie będą potrafiły się pogodzić, współgrać, stworzyć rząd. No i to niestety zwiastuje, że w najbliższym czasie będziemy mieli region, który znowuż nam najprawdopodobniej bardzo mocno zapłonie, rozgorzeje tam wojna. To z kolei sprawić może, że kolejne fale uchodźców popłyną do Europy. No niestety to jest sytuacja, którą należy się spodziewać, obawiać, no bo to jest już na przykładzie wcześniejszych lat, kiedy w Syrii odbywała się wojna, no to tam niestety wówczas, wówczas takie fale uchodźców płynęły do Europy. Wiemy doskonale, że prezydent Assad, na początku były informacje, że zginął w wyniku ostrzału samolotu, który spadł, ale teraz już wiemy, że oddał władzę, prawdopodobnie jest na terenie Rosji, przekazał władzę rebeliantom. Rosja jest zbyt słaba, żeby zaangażowana jest w Ukrainę, w wojnę w Ukrainie i jest zbyt słaba, by wesprzeć reżim prezydenta Assada, tak jak to robiła we wcześniejszych takich samych sytuacjach, które się już przecież na terenie Syrii wcześniej odbywały. No więc to wszystko sprawiło, że, że prezydent Assad był zbyt słaby, a z kolei lokalni watażkowie, przywódcy zbrojnych grup poczuli się na tyle silni, że doprowadzili do skutecznej rebelii. No i teraz mamy sytuację taką bardzo niepewną. Zobaczymy, jak się to potoczy, aczkolwiek wydaje się, że najbliższe tygodnie, miesiące mogą niestety być tymi, które, w których zobaczymy rozgrzany konflikt zbrojny.
No i też możemy zobaczyć kolejną falę uchodźców, która zmierza do Europy.
No to prawda, to jest, tak jak mówiłem, spodziewany skutek, tym bardziej, że Rosji cały czas przecież też będzie zależało na destabilizacji wschodniej granicy Unii Europejskiej, a więc kolejni ludzie, którzy będą uciekali tak naprawdę przed tym, co się będzie działo w Syrii, no będą doskonałym argumentem, aby kolejne setki tysięcy uchodźców przewozić, prze-, przekierowywać właśnie w kierunku szlaków migracyjnych, które do tej pory były wykorzystywane.
To zajmiemy się teraz wyborami prezydenckimi, bo jeszcze nie ma kampanii, jest prekampania, już wszyscy w niej bardzo mocno uczestniczą. Hołownia, Jakubiak, Mentzen, Trzaskowski, Nawrocki. No i to będą wybory chyba w cieniu kostki masła. Chodzi o to, że masło jest drogie, kosztuje dziesięć złotych, a co niektórzy mówią, że spotkali też i po piętnaście złotych. No i Trzaskowski mówi, że jest to wina Glapińskiego. Czy rzeczywiście prezes Glapiński odpowiada za to, że kostka masła kosztuje dziesięć złotych?
No nie, no to są absurdy, które próbuje prezydent Warszawy, prezydent Trzaskowski wcisnąć do mieszkańców, no bo dzisiaj już mało, mało jest możliwości pokazania, kto jest winien, byleby nie my. No i teraz jest oczywiście prezes N B P, który jakoś za finanse odpowiada, aczkolwiek zupełnie nie za finanse związane z takimi bieżącymi sprawami, jaką jest cena masła, czy czegokolwiek też innego. No ale prezydent, uważając, że jest w stanie wcisnąć taki, taki, taką nieprawdę mieszkańcom swojego elektoratu, swojemu elektoratowi, czy mieszkańcom naszego kraju, no jest niesamowicie przebiegły oczywiście i, i, i to myślę, że mu się nie uda. Natomiast, proszę Państwa, no cena masła przecież jest kształtowana po pierwsze przez rynek, ale po drugie podlega również różnego rodzaju sytuacjom na rynku, które, które jedne rzeczy drożeją, drugie tanieją, ceny, części składowe tych, tego, tegoż wyrobu. I również oczywiście polityka władzy, polityka rządu w bardzo dużym stopniu ma wpływ na to, jak kształtują się ceny. Choć ta polityka jest, wpływa pośrednio, to jednak ostatecznie ta, ta cena masła później ma odwzorowanie również i tę w tej kwestii. Więc jeżeli pan Trzaskowski chciałby powiedzieć prawdę, powiedziałby to nie, że prezes N B P, tylko tak naprawdę Donald Tusk, który go promuje, który, który stoi za, za Trzaskowskim, jest odpowiedzialny w bardzo dużym stopniu za cenę między innymi masła w naszych sklepach. I to rzeczywiście może wpłynąć na, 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 na wyniki wyborów, bo ceny, które widzimy, które obiecywał Donald Tusk, idąc do wyborów, że będzie Polska miała mlekiem i miodem płynąca, będzie, będą oczywiście niskie ceny, benzyna pamiętamy po pięć dziewiętnaście, ale i wiele, wiele innych rzeczy miało stanieć, dlatego że rząd stworzy Koalicja Obywatelska i, i przystawki, które będą rządzić. No jak widzimy, sytuacja ma się zupełnie odwrotnie. No i dzisiaj po prostu kolejne wybory nadchodzą, a więc trzeba znaleźć kogoś, kto, kogo można wskazać, to on jest winien. No i to, to w ten sposób dochodzimy właśnie do dzisiejszego stwierdzenia, że, że winnym jest po prostu prezes N B P. No, <laughs> ewentualnie jeszcze mógłby być prezes Kaczyński winien albo, albo w ogóle cały PiS. Natomiast no, dzisiaj to już naprawdę to taka fantasmagoria nie przejdzie, a więc jakieś realniejsze podstawy kogoś, kto się zajmuje w ogóle finansami, jeszcze trzeba było wskazać. No i tym samym sposobem prezes Glapiński otrzymał właśnie tą czarną laurkę.
To może teraz porozmawiamy o umowie z Mercosur, bo to jest umowa z Ameryką Południową. Polska, Francja się sprzeciwia, ale czy rzeczywiście będziemy się skutecznie sprzeciwiać i czy to coś da, bo to chyba ma przejść większością głosów.
Tak, to znaczy można stworzyć tak zwaną mniejszość blokującą i tutaj prawdopodobnie, no, na tą chwilę to jest w, w takim werbalnej tylko sferze, ale wydaje się, że jest to możliwe, żeby Francja, Polska i Włochy stworzyły taką blokującą mniejszość. Natomiast no tutaj niestety są doniesienia, póki to oczywiście,
No nie wiadomo, Włosi to raczej są za podpisaniem.
znaczy Włosi mają takie stanowisko dość labilne, mówiące o tym, że raz tak, raz tak. Natomiast pytanie jest, jaka jest postawa Donalda Tuska. Bo oczywiście Polska ustami Donalda Tuska mówi o tym, że, że będziemy się sprzeciwiać, ale, ale według doniesień, <clears throat> doniesień Frankfurter Allgemeine Zeitung sprzeciw Tuska w sprawie podpisania tejże <clears throat> umowy jest pozorny i ma charakter czasowy. Otóż lider koalicji ma do czasów wyborów prezydenckich, według tejże gazety oczywiście, sprzeciwiać się tejże umowie, ale jest obietnica, <clears throat> którą, którą wymogła szefowa Ursula von der Leyen na premierze Donaldzie Tusku, by, by jednak po wyborach uzyskać zgodę na tą umowę. Więc miejmy nadzieję, że te doniesienia Frankfurter Allgemeine Zeitung są nieprawdziwe, ale no skądś się takie informacje też biorą. Pamiętajmy, że Niemcy mają dostęp do różnych źródeł, które, które okazują się później informacjami prawdziwymi, a więc no, obawiam się, że może to być oczywiście jakieś, jakaś prawda, oby, oby nie, oby jednak to wszystko były takie fake newsy, które, które nie, nie, nie doprowadzą do takiego niekorzystnego rozstrzygnięcia. Pamiętajmy, że ta umowa, umowa między Unią Europejską a Mercosur oczywiście ma swoje korzyści w postaci handlu różnego rodzaju chemią, artykułami, artykułami chemicznymi, również samochodami, no wiele, wiele innych rzeczy moglibyśmy więcej sprzedać, ale, ale kosztem niestety rolnictwa. Otóż rolnictwo, które w tych krajach Ameryki Południowej nie ma tych obostrzeń, które, które, na które nakłada Unia Europejska na rolników. Rolnictwo to może produkować więcej, ładniejsze produkty, tańsze produkty, produkty. I w związku z tym rolnictwo, całe rolnictwo Unii Europejskiej nie jest w stanie konkurować w żaden sposób z rolnictwem tamtejszym, co spowoduje, że jeżeli te produkty napłyną do naszego, do naszego państwa albo nawet w ogóle do całej Unii Europejskiej, absolutnie wyprą rolnictwo rodzime. To z kolei spowoduje, że to rodzime rolnictwo zaniknie i bezpieczeństwo żywnościowe będzie się całkowicie opierać o zewnętrzne dostawy z takich właśnie krajów jak Boliwia, jak Argentyna, jak inne kraje, co niestety w przypadku, jak wiemy, ostatnimi czasy może sprawić, że odcięcie tych dostaw no tak naprawdę nie, nie, nie doprowadzi do szybkiej odbudowy rodzimego rolnictwa, a więc no, może być naprawdę zagrożone bezpieczeństwo żywnościowe całej Unii Europejskiej. Niestety włodarze Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej zupełnie nie patrzą tymi kategoriami, patrzą na interesy innych producentów, jak, jakichś przemysłowych, które...
Czyli, czyli Niemców tak naprawdę, bo jest podobno bardzo silny lobbying.
Tak, tak, oczywiście, no bo jest to lobbying tych, którzy mają skorzystać na tym jakichś firm, które produkują na przykład samochody przysłowiowe, o której wcześniej wspomniałem, wspomniałem, ale i różne inne e, rzeczy. I oni oczywiście widzą swoje korzyści i prą do tego, by ta umowa była podpisana. I te kraje, które oczywiście stoją właśnie na, na takich firmach dużych, również im zależy na tym, żeby taka umowa była podpisana. Nie oglądają się zupełnie na zagrożenia, które wynikają z takiego z, z, nie, zabezpieczenia, czy też braku zabezpieczenia rodzimej produkcji żywności, a to wydaje się być nielogiczne, ale cóż, widocznie ten pieniądz tak przesłonił oczy niektórym włodarzom Unii Europejskiej i tym krajom, które na tym zależy, że zupełnie nie liczą się już z absolutnie jakimś logicznym postępowaniem.
No tak, bo może z, z logiką tutaj nie mamy do czynienia, bo słyszałam wypowiedź Marka Jakubiaka, który startuje na urząd prezydenta I on powiedział, że Unia Europejska to gniazdo żmij i były komisarz Unii Europejskiej do spraw sprawiedliwości, Reynders, podejrzany jest o pranie brudnych pieniędzy. No to jak oni tam piorą brudne pieniądze, to co ich rolnictwo obchodzi?
No właśnie, to co powiedziałem, że pieniądze przesłoniły niektórym, niektórym zupełnie już logiczne myślenie. Pamiętamy, że niedawno przecież była afera na szczytach Parlamentu Europejskiego, różnego rodzaju lobbingi, które tam się przecież odbywały, aresztowania, później wypuszczenie tychże, czy przynajmniej części tych, którzy zostali aresztowani. No naprawdę sytuacja jest przedziwna i moim zdaniem każdy kraj powinien zastanowić się, czy bezpieczniejsze, ważniejsze jest bezpieczeństwo, które mają u siebie dzisiaj tą, tych, tych rolników, którzy produkują, czy też ważniejsze jest to, żeby jakaś grupa społeczna, czy też jakaś grup, grupa zawodowa, jakieś firmy miały lepszy zbyt, rynki zbyty, ale kosztem pogorszenia bezpieczeństwa żywnościowego mieszkańców. Także to jest pytanie, które myślę, że każdy z nas powinien sobie zadać.
Zastanawiam się, t- tak.
Wydaje się, że my Polacy wiemy, jakie zagrożenie ze wschodu, czujemy to bardziej i przestrzegamy w związku z tym Unię Europejską. Niestety im dalej na zachód, tym coraz mniej widoczna jest taka logi- postawa logicznego myślenia.
No i teraz co zrobią rolnicy? Rolnicy mówią, że się ich nie słucha, znaczy, że się ich słucha, ale nie słucha się dokładnie. Ja myślę, że oni nie zostaną bezczynni.
Mam nadzieję, że to, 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 to teraz jest ten czas, kiedy ci rolnicy powinni ruszyć na ulicę, protestować, pokazać tą siłę, którą pokazali w zeszłym roku. No to jest ten czas, kiedy naprawdę nie można się oglądać, że, że, że może coś się stanie, jakaś przyjdzie pani czy pan z czarodziejską różdżką i odwróci tą sytuację, z którą mamy do czynienia. No niestety, ale jeśli teraz nie zadbają o swój interes właśnie ci rolnicy, to za chwilę tak naprawdę przestaną być rolnikami. Przestaną produkować, przestaną sprzedawać swoje produkty, bo już nie będzie komu, nie będzie możliwości zdobycia nabywcy, kto, który by chciał kupić za te pieniądze, które dzisiaj ten rolnik może zaoferować. Przyjdzie towar tańszy, ładniejszy, więcej go będzie, ale niestety, uwaga, ten towar będzie niewidocznie, ale jednak będzie skażony tymi wszystkimi rzeczami, które są zakazane w Unii Europejskiej, ale nie są zakazane tak, bo ktoś tam, prawda, widzi mi się ma takie, tylko ze, ze względów zdrowotnych. A więc towar, który będzie do nas napływał, będzie niestety mniej zdrowy, co, co będzie powodowało, że będziemy więcej chorować na różne choroby, tak naprawdę nawet nie będziemy wiedzieli, co jemy i z czym to się wiąże. I to dopiero może mieć odłożony skutek, że za ileś tam lat okaże się, że mamy wzrost zachorowań na raka, na jakieś inne kwestie, a nawet nie będziemy wiązali już tego właśnie z tą sytuacją tej umowy, która doprowadziła do tej sytuacji, że jedliśmy nie wiadomo co, byle co.
To jest jedna sprawa. Druga, jest to nieracjonalne i nierozsądne, żeby pozbywać się produkcji swoich warzyw, owoców, kur, świń, mięsa, wszystkiego, no bo przecież łańcuchy dostaw mogą być zerwane, może się ktoś obrazić i co wtedy?
No to prawda, natomiast nie, nie, na pewno dostrzega Pani, że to jest kolejny atak na rolnictwo Unii Europejskiej. No wcześniej mieliśmy walkę rolników, słuszną bardzo, z Zielonym Ładem. I też mówiono o tym, że jak to należy wprowadzić różne obostrzenia właśnie w Unii Europejskiej na rzecz rolników, czy też tak naprawdę przeciwko tym rolnikom, bo jest to Zielony Ład. No i tak naprawdę doprowadziło to by do tego, że rolnictwo by tak podrożało te koszty produkcji, że ci rolnicy nie mieliby szans znowuż sprzedawać te, tych, tych produktów ani na zewnątrz Unii, ani do wewnątrz Unii. A teraz jest drugi cios, który pokazuje nam drugą stronę, że można towary ściągnąć dużo tańsze z zewnątrz, choć niekoniecznie już tak obostrzone tymi wszystkimi rzeczami, które Unia by sobie życzyła. Więc ja już tutaj nic nie rozumiem. Albo jest celowa zagrywka pod taka, żeby zlikwidować rolnictwo w jakimś celu, pozbyć się bezpieczeństwa żywnościowego, doprowadzić do tak naprawdę bezbronności pod tym względem. No ale w jakim celu? No, czy Unia naprawdę postradała zmysły, czy ta, tamci ludzie nie mają um, możliwości przewidzenia pewnych ruchów przeciwników um, Unii, czy też w ogóle wrogów? No, nie potrafię tego do, ocenić, aż, aż trudno e, snuć takie e, spekulacje, e, czarne wizje, które mogłyby się wyda- wy-, wydarzyć. No mam nadzieję, że do, te, te protesty doprowadzą do tego, że ta umowa zostanie zablokowana skutecznie.
Teraz tak, brakuje trzynastu tysięcy policjantów. Jak w ogóle będzie policja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyglądać? Policja potrzebuje ludzi.
No to prawda, już niestety dochodzi do sytuacji, kiedy obniża się jakby warunki naboru, czy też stwarza się zachęty do tego, żeby wrócili ci, którzy odeszli już na, na, na emeryturę, czy na, z jakichś innych powodów, czy też nawet uczniowie ostatnich klas, żeby do, przychodzili do policji. No to spowoduje, że, że jakby teoretycznie nawet jeżeli zwiększy się ilość zajętych wakatów, bo mamy teraz potężną ich ilość, to, to niestety nie będą to ludzie tak wykształceni dobrze, czy też w pełni sprawni, którzy będą mogli tak dobrze wykonywać tak odpowiedzialne zadanie, jak tam jest przecież praca policjanta. Więc no, tutaj mamy, mamy duży problem, który myślę, że policja musi rozwiązać, aczkolwiek od dłuższego czasu pamiętajmy, że Boryka się z tym polska policja, bo już pamięta pani, jak na jedenastego listopada były apele, były różnego rodzaju wezwania, żeby policjanci nie szli czasem na zwolnienia lekarskie, bo to może doprowadzić do tego, że nie będzie zabezpieczony marsz jedenastego listopada. No wtedy, wtedy był też spór policji z rządem o podwyżki, o różnego rodzaju sprawy, które związkowcy chcieli uzyskać od, od, od Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i dawali propozycje zarówno kosztowe, jak i bezkosztowe do zmian, natomiast ministerstwo nie chciało się w ogóle wsłuchiwać w te propozycje. W samej Warszawie brakuje obecnie dwa i pół tysiąca funkcjonariuszy, co stanowi około dwadzieścia pięć procent całej stołecznej obsady. No to jest gigantyczna ilość brakujących funkcjonariuszy. Natomiast w innych regionach kraju wcale nie jest lepiej. Wysoki odsetek, ponad dziesięć procent wakatów utrzymuje się w aż w ośmiu województwach. No to jest naprawdę potężna armia brakujących funkcjonariuszy, co oczywiście przekłada się bardzo szybko na to, że zwiększa się ilość przestępstw, czy też mamy mniej bezpieczne drogi. Do pełnej obsady w skali całego kraju rzeczywiście brakuje już kilkanaście tysięcy funkcjonariuszy, więc mam nadzieję, że, że jednak szybko te wakaty zapełnią się, aczkolwiek liczyłbym na to, że, że to jednak wykształceni dobrze młodzi ludzie będą zapełniali te wakaty, a nie osoby, które, które nie, no nie, nie, nie mają wiedzy podstawowej bądź już nie są wydolni fizycznie do tego, żeby pełnić odpowiedzialną funkcję policjanta.
No i mamy kolejny problem, bo dziura w N F Z-cie może dojść do takiej sytuacji, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku zabraknie pieniędzy na operacje dla osób, które tej operacji będą potrzebować.
No, już od dłuższego czasu mówimy o tym, że brakuje pieniędzy, że jest coraz bardziej nastawiany system nie tyle na planowane operacje, tylko na taką, na takim, jedzie na takiej rezerwie sytuacji, ratuj-, ratując tylko życie i zdrowie sytuacji, które no, są dość ekstraordynaryjne. No, aż, aż strach patrzeć, bo końcówka roku się zbliża, jak to będzie tuż przed samym końcem, końcem roku, aczkolwiek już, tak jak powiedziałem, już listopad, październik, już takie sygnały z różnych rejonów kraju dochodziły, a szpitale, które zgłaszały, że nie, nie mają pieniędzy, że N F Z nie zapłacił, że, że powinny pieniądze spłynąć, no to nawet były nasyłane na te szpitale kontrole, a więc no, sytuacja ma się jak z horroru, powiedziałbym. Dodatkowo dochodzą informacje o tym, że mają być likwidowane porodówki, mają być dowożone położne rodzące karetkami. No to jest tak, że wracamy do, do epoki króla Ćwieczka, a nie do sprawnie działającej służby zdrowia. Ewidentnie widać, że służba zdrowia, pomoc najsłabszym, chorym, no nie jest priorytetem tego rządu. Do tej pory, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, szpitale miały bardzo dużo pieniędzy, były, były, by, były spokojnie o to, żeby do końca roku móc udzielać świadczeń. Lekarze specjalisty opieki otwartej, ambulatoryjnej również mieli otwarte limity, żadnych, żadnych limitów, jeżeli chodzi o przyjmowanie pacjentów. No dzisiaj jest coraz trudniej, coraz gorzej i dlatego też mogę powiedzieć, że ten rząd zupełnie gdzie indziej upatruje priorytetów swoich działań, a nie na pewno w ochronie zdrowia ludności. A chyba nie tak się umawialiśmy, proszę Państwa. Chyba jest jednak to wszystko postawione na głowie. Myślę, że powinniśmy tutaj jasno dać do rządowi do zrozumienia, że nie tędy droga. No najbliższa taka możliwość to są wybory prezydenckie. Zachęcam, żeby nie głosować na pana Trzaskowskiego. Zachęcam do poparcia pana Nawrockiego. To jasno da Donaldowi Tuskowi do zrozumienia, że tą drogą, którą dzisiaj kroczy rząd, jest drogą błędną.
Był taki program pilotażowy Centra Zdrowia Psychicznego. No i piątego grudnia był protest przed Sejmem. Chodzi o to, żeby nie likwidować Centrów Zdrowia Psychicznego. Nie wiem, jaki jest dalszy los tych placówek.
No, ja sam otwierałem taką placówkę w Łodzi na ulicy Mielczarskiego. Uzyskaliśmy piętnaście milionów na ten cel. No i niestety nasi następcy dzisiaj rządzący województwem łódzkim, ale i również rządzący krajem, bo to, to jest tak naprawdę pieniądze są z rządu, to niestety nie dbają o tą dziedzinę, jaką jest psychiatria, tak niezwykle potrzebna w dzisiejszych czasach. No niestety, ale mówi się o tym, że te centra mają być likwidowane, bo nie ma finansowania, bo znowuż wracamy do tego, co wcześniej rozmawialiśmy, że nie ma po prostu pieniędzy, to nie jest priorytet rządu. I proszę Państwa, psychiatria, no cóż, radźcie sobie, drodzy Państwo. Tak mówi rząd do, do wszystkich tych, którzy potrzebują, poszukują takiej pomocy. No, kolejka oczekujących do psychiatry dzisiaj, to się mówi o tym, że jest około dwóch lat. Wyobraźcie sobie Państwo, ktoś ma problem z dziedziny psychiatrii, psychoterapii i mówimy mu, nie ma teraz pieniędzy, przyjdź za dwa lata. No to jest na głowie postawione i myślę, że każdy, kto miał jakiekolwiek problemy z tą sferą, no sam przyzna rację, że to jest niemożliwe, żeby próby samobójcze, żeby sytuacje kryzysowe, z takimi właśnie ta dziedzina ma do czynienia bardzo często, żeby po prostu czekać sobie tak długi czas. To jest nie do pomyślenia, jakim dramatem dzisiaj, jaki dramat mają ci pacjenci, którzy mają te problemy. Natomiast pacjenci są odsyłani, bo po prostu rząd nie daje na to pieniędzy.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję i pozdrawiam serdecznie naszych słuchaczy.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.